Hejka, witajcie ponownie kochani. Nie widzieliśmy się 2 dni. 2 dni żeśmy się nie widzieli, ale to z tego powodu, że złapała mnie straszna alergia, teraz znowu coś pyli. Zresztą jak śledzicie mojego Instagrama, to wiecie czemu, jeszcze mi pies choruje, trzeba się nim opiekować, trzeba na niego patrzeć cały czas. Tak więc no też to było spowodowane tym. Ale dobra, jak widzicie, dostałem <clears throat> klucz do dema Simsy 4, gdzie możemy stworzyć swojego Sima. Okej, tak więc sobie stwórzmy jakiegoś bombla.
Ambuya Askana.
Ten kurde nowy system tworzenia, nie wiem czy mi tutaj przypasuje. No w każdym razie, no o, już tutaj widzę, że można podnieść bardzo breast do góry. O, to jest taki, o, <laughs> nie, to taki to nie, dobra, w każdym razie zrobimy sobie hopa, no nie? Zrobimy sobie hopa, widzę, że tylko można tutaj zrobić dorosłego. Nie można się bawić dziećmi ani nic. Co to jest?
Shlof Bajelja.
Omiva.
Dumbala Zig.
Quexenos Bobea.
Głos. Ciepły sobie weźmiemy.
Una Pimep Suna.
Suna! Suna! What the fuck? Dobra, domyślny styl chodu. To jest taki... Nie, ten akurat nie. To jest taki... Taki kurwa ważniak. To nie, to nie. To nie, tutaj taki... Tutaj. <laughs> Nie, poczekajcie, to zaraz tutaj wszystko zaraz ogarniemy. Sprężysty. Ten taki chodzi, taki wyjebany, nie? Weźmiemy sobie ten chód. Ten akurat tutaj mi najbardziej odpowiada. Co to jest? Dokonaj wyboru aspiracji, kurde. No dawać mi tutaj, co możemy tutaj. Popularność sobie weźmiemy, no nie jak ja, jestem bardzo popularny. Przyjaciel, coś tam dusza. Czy ja wiem, czy to jest takie dobre? O, sportowe, o, kulturystę dam. O, to będzie lepsze, to będzie lepsze. I dawać dalej. Emocjonalne, czekajcie, czekajcie, jak tutaj dawać mi na przykład aktywny będzie, aktywny. Dawać mi dalej. Aha, to się chyba wybiera tak po kolei wszystko jest. Okej. Towarzyski kumpel dobry, nie cierpi dzieci, samotnik, zły, wredny, towarzyski, rodzinny. Ej, kumpel!
Ha!
No kumpel, nie?
Kinja.
Dobra, i uwaga, uwaga, dalej, dalej.
Uh-huh.
Dalej, dalej.
Miłośnik muzyki. Miłośnik muzyki. O, dobra, dobra, dobra. Czekajcie, a mogę tutaj... Aha, w ten sposób działa. Aha!
Sababe ho.
A jak mogę na przykład, kurde, zmienić...
Skimbo Unaba.
O! O! Już mnie się to podoba. Zobaczcie, kurde, karnację możemy sobie wybrać jakąś elegancką. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Weźmiemy sobie takiego bombla, nie? Zobaczcie, na przykład weźmiemy sobie bombla taką, a zwykłą, kurde, rasę, taką, że tak powiem, białą, detale skóry, marszczy czoło? Nie, ale włosów to ja póki co to nie chcę, bo ja chcę widzieć, jaką tutaj mam marszczoną skórę na czole. A mogę to usunąć? Yeah! Tutaj nie, a to są piegi, jeszcze więcej piegów. To jest pieprzyk. Dlaczego nie można na przykład pieprzyka w miejscu, które się chce ustawić? Nie rozumiem, to jest naprawdę, kurde, ciężko będzie ogarnąć tutaj tą tworzenie tej postaci. No zobaczcie, kurde, jakiego ty masz beja w ogóle? Weź no go, usuńmy beja mu. To jest na maksa. Słabo. Ale dobra, zrobimy mu takie trochę wodogłowie. Duża głowa, dobra. Oczy, nie, no oczy to tak. No żebyś nie wyglądał jak debil, to zrobimy ci oczy w miarę tam, wiecie, no do kształtu, kurde. No głowy, no muszą być oczy rozstawione bardzo szeroko, żeby to też jakoś wyglądało, no. Wąs, Jezus, jakiego żeś wąsa sobie teraz dowalił, typo, to po prostu Brad Pitt szczęka, nie wiem, o co chodzi. Żebyś lepiej słyszał, no nie, to musisz mieć duże uszy. Ojebane, dobra, niech będą takie. Broda, o, dawajcie mi brodę. Zrobiłem mu taki zarost, jak ja mam. Wąsy na krótkie, a nie ma takiej kurde twarzowej, tylko o, jest taka, ale ty, jak ty wyglądasz teraz z tym? Bąbel. Kolor oczu, no niebieściutkie zrobimy jak moje, tylko że ja mam chyba tak bardziej takie, nie? Chyba tak, chociaż nie wiem. Nakrycia głowy, no przez to, że jesteś łysy, to dostajesz jakąś copkę. Albo nie, o, zobaczymy sobie w ogóle od razu fryzury jakie są. O, widzę, że taki Arvalo trochę. Kurde, ten też wygląda jak... Czekajcie, wygląda jak mu było ten aktor. Steven Seagal, kurde, yo, nie? Nie? Kurde. Tutaj jakieś takie... I trader z fryzurą boczną. Zróbmy mu te takie Alvaro, no te są chyba najbardziej takie fajne, że tak powiem. Zróbmy mu takie brązowawe, takie, no takie jak moje, nie? To ciemny blond taki. Dobra. <clears throat> Dodatki, kolczyki, okulary. Bez takich bym raczej wolał. What the hell?
Aha, bo tutaj strój, codziennie makijaż, te sprawy, kurde. No, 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 o to chodzi, no nie? Dobra. Dobra, twarz mam zrobioną. Czemu nie? Czemu nie? Dawaj mi tutaj teraz chest, kurde, ubranie. A mogę go jakoś...
Ah.
Szczupły...
Nibawasha.
Nie wiem, zrobimy go takiego, no... Szczupły i dojebany, no.
Wahoga. Oh, <laughs> Larkum.
No, no, no. Tylko że kurde, te bary trochę takie za duże. Dobra, a klata? No, o co chodzi? Ty jesteś kurwa kobieta, czy co ty jesteś? Czekajcie, no trzeba to zmniejszyć tą klatę, no. Klata jak u pirata, no ale bez takich. W talii też się kurde zmniejszymy. A mogę mu zrobić big butt?
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Huhu! Mogę ci powiększyć stopę. Duża stopa, duży but. Spoczęcy. Łydki ci zrobimy małe, bo łydki to się nie liczą, tak samo uda. Uda zrobimy małe. Uda malutkie, tutaj, o, tutaj się nic nie da <laughs> zrobić. Hu, hu, hu. Jednak ten but. Kurde, jaki Punisher. Elegancko. Hugh Hefner, co? Nie, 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 Hugh Hefner brzydki. Fajne w ogóle tutaj ubrania są, widzę. Zrobiłem sobie takiego Clark Kent trochę, no nie? Clark Kent, Steven Seagal, połączenie, no nie? Taka flanela, te sprawy. God damn it. T-shirty, kurtki nawet są. Swetrowcy są. Sylwetka. Ja mogę tak... <gasps> Wow, to dawaj takiego atletę se zrobimy. O nie, dobra, mogę cofnąć, Ctrl Z. Jest! Dobra, da się. Zajebiście. Big butt. Okej. Okej, o to chodzi. Ja nie mogę, ale ja mogę się zrobić... Ja. Nie no, dobra, no bez takich. Bez takich. Zrobimy, czekajcie, dalej. Spodnie! Daj mi spodnie, może jakieś, kurde, takie... Ha. Ja bym chciał takie bardziej jakieś farmerskie te spodnie, a tu widzę, że nie ma zbyt dużego wyboru. Ale tak wam powiem, że kreator postaci jest bardzo fajny. Mimo tego, że jeszcze go nie umiem obsługiwać, jest bardzo fajny. Lepszy w każdym razie niż... O fuck, niebieskie spodnie. Czerwone, Boże. W każdym razie lepszy niż w części poprzedniej. Tak jest moje zdanie. Dobra, buty jeszcze ci zmienimy na jakieś takie trzewiki dobre, nie? No, te będą eleganckie. Dobra, dawać teraz, kurde, zrobimy jakieś ubranie, jakieś, kurde, no nie wiem, kurde.
Ooh.
Clark Kent w czarnej koszuli, czerwony krawat. Mogę zmienić kolor ubrania?
No to ci zrobimy taką. Niebieski, dawaj. A ja nie chcę tego ciała całego. I spodnie zrobimy ci... A takie kurde, stylóweczka, no nie? Stylóweczka, czarne spodnie, buciki ci jeszcze jakieś trzewiki dowalimy, jak zawsze trzewiki muszą być. Są takie murzyńskie buty, bardzo dobre. Niech będą. Albo, ty no, nie no, czarne, czarne zostawimy. Na sportowo to ty będziesz ubrany w Supermana. Kto nosi takie spodenki? Ja noszę takie na basen, ale nie na sporty, no co ty. Wysokie buty, nie ma. Trampki. A pantofle, oja jebiks. Dawaj mi... Takie coś na wzór Jordanów, no nie? Kubson Air Max, gówno prawda, Air Max to gówno prawda. O, te są podobne do Jordanów, tak wam powiem nawet. Uuu, kielam. Dawać dalej, jakieś spodnie. Nie no, musi widać te. A mogę moro, to znaczy kamo, inne kamo? A, no niech będzie takie, chociaż te spodnie chyba, te będą chyba lepsze, jeżeli chodzi o takiego workouta, że tak powiem. Chociaż nie, dobra, zostawimy mu te. Bluzeczka widzę tutaj ma ten, termoaktywną, no nie, kurde, termoaktywna bluzeczka czarną dowalimy, to będzie ekstra klasa. Uuu, kielem teraz. Do spania. Do spania to ty najlepiej, żebyś nie miał koszulki. O. O ty, dojebany, kurde, dojebany jest. A spodnie, spodnie, a temu zrobimy. Ja takie zawsze brałem w Simsach trójce. Zawsze byłem tak ubrany, nie? Że miałem takie spodnie do spania, że tak powiem. Boże, to wygląda jak jakiś lateks. Że miałem takie spodnie do spania i gołą klatę. Niech będą te są fajne. Albo te czerwone. Będzie taki lepszy Clark Kent będzie. No i oczywiście zajebiste buciki to było jak żeby inaczej. No i oczywiście nasz ulubiony kolor. To znaczy mój. Ty no jeszcze masz jakieś stroje na imprezę, no to ty pogięło cię. Zwykłą bluzę dawaj dowala, nie. Albo wiesz co? Dowal sobie, kurde, polóweczkę sobie dowal. Polóweczkę różową, Maja. Mam taką. Wiecie, i to jest tak, że bo różowy to chodzą tylko pedały. Gówno prawda. W różowym chodzą prawdziwi faceci. Fuck you. I do tego czarne spodnie. I do tego jeszcze poproszę, proszę państwa, białe. Ty no takie mokasyny też, to znaczy to nie są mokasyny, wiem, ale takie białe. To są chyba mokasyny, nie? Tak, dobrze. No ale kurde, ja chcę takie... No jakieś takie, no lakosty chcę, no.
No niech będą takie, dobra? Mogą być? Nie, zrobimy mu te, kurde, stylóweczka jest, o. Ty, no to nie są te, to te chciałem. God damn it, nie wiem które, niech będą te. Dobra. Chyba wszystko żeśmy zrobili, co mogliśmy. Gotowe style, ale nie, to nas nie interesuje. Gotowe style są do dupy. No w każdym razie jest nasz Johnny Bravo, Steven Seagal i jeszcze kto tam był? Nie pamiętam. Trochę jeszcze było ze szczęki Brada Pitta, ale okej, jolo. Słuchajcie, to by było na tyle. Pobawiliśmy się kreatorem, czekamy z niecierpliwością na czwórkę, z której na bank będzie seria na moim kanale, patrząc po tym, jaką dużą popularność miała seria Simsów trójki. Znajdziemy oczywiście własną Fionę, kolejną. Mam nadzieję, że to już nie będzie babcia, tak więc czekamy. Trzymajcie się, na razie.